Gdy Jan został uwięziony, przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, który też był w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi i poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Kochani, Jonasz jest bohaterem pierwszego czytania i musimy znaleźć jakiś pomost pomiędzy Jonaszem a Jezusem. Wiemy, że wszystko ze Starego Testamentu ma znaleźć swoje wypełnienie w Nowym Testamencie. I Jonasz też jest prefigurą Jezusa Chrystusa. Grzesiu, weź na dwójkę ten mikrofon, bo... Tak jak Jonasz był trzy dni we wnętrznościach wielkiej ryby, tak Jezus trzy dni będzie w krainie śmierci, skąd też powróci do życia. Ale to za chwileczkę. Kochani, jak słyszymy słowo prorok, to być może trochę zazdrościmy, jakbyśmy nazwali Jana Pawła drugiego prorokiem naszych czasów. Wiemy, że na pewno miał jakąś tajemniczą więź z Panem Bogiem, to go bardzo wyróżniało, na pewno wiedział więcej, potrafił nawet dzisiejsze czasy inaczej interpretować. Więc gdy słyszymy prorok, to rzeczywiście możemy trochę zazdrościć. No ale popatrzcie w pierwszym czytaniu, co nam funduje dzisiaj Stary Testament z księgi proroka Jonasza. To jest tylko fragment, ale pominięty jest duży fragment tej księgi, bowiem dzisiaj nawet tak się zaczyna. Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie.
Po raz drugi, bo po raz pierwszy, jak Bóg zwrócił się do Jonasza, do tego mężczyzny, Jonasz znaczy gołąbek. Jak Bóg do tego gołąbka zwrócił się, wstań człowieku i idź w moje imię do obywateli tego miasta, do Niniwy, która uchodziła za, no delikatnie mówiąc, nieprzyzwoitą, odrażającą. Idź do nich i mów im, będziesz moim głosem. To wiecie, co robi Jonasz? Planuje, ale zupełnie coś odwrotnego. Jak Niniwa była w lewą stronę, to on poleciał w prawą. I planuje tą rzeczywiście ucieczkę przed, przed wypełnieniem misji Boga. I nawet inwestuje w to pieniądze, bo potem mamy ten opis, że znajduje się na morzu, na statku, ucieka przed Bogiem nawet statkiem się posługując, więc kupuje bilet. Ci marynarze pogańscy, nieżydowscy nawet nie wiedzą, kogo na pokładzie mają, a on co zrobił? Zakopał się w linach pod pokładem i tam spał. I gdy zerwał się naprawdę solidny sztorm, także już byli bliscy klęski, no budzą go i się pytają, czy co się z tobą dzieje, przecież giniemy, nie? Modlili się wszyscy na tym statku, tylko nie ten, który był winowajcą. I wiecie, jak to czytam, to zresztą wiecie, tak jest, nawet jakbyście księży zapytali, co myślą o proroku Jonaszu, to jedni pewnie by powiedzieli, że są zachwyceni tym mężczyzną, tym prorokiem sprzed ponad dwóch tysięcy lat, a inni powiedzieli, że nawet nie mają ochoty czytać tej księgi, bo, bo to jest bardzo smutny mężczyzna, żałosny. Więc on jest tam gdzieś zakopany w tych linach, śpi. Wszyscy się modlą, tylko nie on. I właśnie gdy to czytam, to myślę o, o tych różnych sytuacjach, w których jako kapłan uczestniczę, szczególnie fundowanych przez mężczyzn, ale i o kobietach dzisiaj będzie. Gdy są powodem klęski całego okrętu, który się nazywa rodzina, i wszyscy się modlą, łącznie z sąsiadkami, tylko nie on sam. Alkohol, hazard, zdrada i tak dalej, nie? I coś, co jeszcze trwa przez jakiś czas, że nawet już inni wiedzą, nie? I wszyscy mają problem, tylko nie ten sam winowajca, nie? Wszyscy się modlą na statku, tylko nie sam Jonasz.
Więc się wszyscy ze zdziwieniem pytają, nic cię to nie obchodzi, że statek cały ginie, nie? Nie, nie znasz powodu, kim ty w ogóle jesteś, się go pytają, nie? A on mówi, jestem Izraelitą, jestem Żydem, jestem wyznawcą Boga Jahwe. Kim ty jesteś z zawodu? Jakie masz imię, nie? Pytają tego mężczyznę o tożsamość, nie? Warto też, yy, myślę, wiedzieć, yy, szczególnie panowie, co wy byście odpowiedzieli, gdyby was ktoś zapytał, kim jesteś. Nie? Kim jesteś? Powiesz Polakiem? Katolikiem? Jaką będziesz miał odpowiedź? Czy w ogóle wiemy, kim jesteśmy, nie? I dokąd płyniemy? Dramatem całej tej księgi Jonasza jest właśnie to, że, że Jonasz jako prorok Boży cały czas ucieka przed Bogiem. Bóg go ściga. Więc to bycie prorokiem nie zawsze oznacza, a nawet raczej oznacza właśnie to, że, że wiecie, prawie wszyscy zginęli śmiercią męczeńską prorocy Starego Testamentu, łącznie z Janem Chrzcicielem i ostatecznie Jezusem. Więc bycie mężem Bożym niekoniecznie jest takie sielankowe, jak patrzymy na Jana Pawła drugiego w białej sutannie. Pamiętacie, że i do niego strzelali, nie? Cóż złego uczynił? Głosił światu Ewangelię. Słowo Boga o naszym przeznaczeniu do miłości, nie? Głosił światu Ewangelię, kulkę dostał. Więc taki jest los proroka i to, co chcę dzisiaj pokazać, że nawrócenie, o którym jest mowa i za chwileczkę o tym powie Jezus, bo wokół tego się kręci cała Ewangelia, i czyli tak naprawdę cała historia ludzkości i naszego kontaktu z Bogiem. To, co powie Jezus, nawracajcie się. Nawet nie tych, co są dookoła was. Na razie Pan Bóg, podejrzewam, nie każe ci iść do Niniwy czy do miasta Łodzi i tam nawracać wszystkich. Nawet nie każe ci nawracać członków twojej rodziny. Pan Jezus ciągle mówi, nawracaj się, człowieku, i wierz w Ewangelię, bo bliskie jest Królestwo Boga, żebyś go nie przeoczył. Bo będziesz szukał, wypatrywał gdzieś daleko na horyzoncie, gdzie jest niebo i czy jest w zasięgu mojego wzroku i możliwości, a niebo przejdzie ci koło nosa. Bo Jezus mówi, nawracaj się, czyli zmieniaj swoje myślenie. To jest istota wszystkiego. Sposób, w jaki ty myślisz. I ten Jonasz, ten gołąbek z pierwszego czytania dzisiaj jest właśnie tego ewidentnym przykładem. Nic nie czyni ciebie jakoś predysponowanym, predestynowanym do zbawienia w taki sposób, że ty już je masz i nic nie musisz robić.
Bo do proroka Bóg mówi, na, do niego konkretnie, a prorok ucieka w drugą stronę świata. Przed wolą Bożą, przed wypełnieniem zadania, które Bóg mu stawia, nie? I co z tego, że mu towarzyszy wiele znaków, opatrzność Boża jest nad nim, bo okręt prawie tonie, ale nie zatapia się, nie? Jak on sam nie chce swoich myśli skierować ku Bogu. I on taki zaspany, jakiś niewyraźny Jonasz mówi do tych marynarzy, wiecie co, wrzućcie mnie w to morze, a ocalicie swoje życie. I ci poganie, którzy wszyscy się modlili, ci marynarze, mówią, no jakże możemy cię wrzucić w morze? Wrzućcie mnie w morze, a ocalicie życie. Bo taki jest mój Bóg, mój Bóg ściga mnie, a nie was. Jahwe. No i go wrzucają w morze. Przeżyli, prawdopodobnie się nawrócili nawet. A co z Jonaszem? We wnętrznościach wielkiej ryby, trzy dni. I kiedy podejrzewam już lekko nadpsuty sokami trawiennymi i z glonami na głowie, zechce w końcu cokolwiek do Boga powiedzieć, to wiecie, co będzie mówił? Będzie cytował psalmy. Czyli oklepane jakieś, będzie posługiwał się formami modlitewnymi, które gdzieś wcześniej usłyszał czy przejął, i nic nie powie ten mężczyzna od siebie do Boga. Nic od siebie, nic autentycznego w życiu religijnym, tylko wypowiedzenie formuł, to jest jakiś folklor. I to jest prorok Boży, to jest czytanie z księgi proroka Jonasza. Dlatego, że on nie podejmuje autentycznego dialogu z Bogiem, to Bóg też do niego nic nie mówi. On odklepał coś, psalmy Dawidowe, ryba go wypluła na brzeg morza i w końcu łaskawie decyduje się iść prorok do Niniwy. Już lekko podpsuty. Kochani, ilu to z nas naprawdę przez lata ciągnie taki wózek właśnie, jest na takim okręcie, właśnie z powodu jednego człowieka cały okręt zwany rodziną tonie. I nie zwróci swoich myśli do Boga. I to nie jest, kochani, tak, że ja y, jutro się zdecyduję, żeby do Pana Boga zapukać. Naprawdę, nie ma jutro. Nie ma czegoś takiego przeszłość. Jest chwila obecna. Popatrzcie, co mówi Jezus w Ewangelii dzisiejszej. Gdy Jan został uwięziony, Jan Chrzciciel, przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Czas się wypełnił.
I bliskie jest Królestwo Boga. Czas się wypełnił. Wypełnił się Bogiem. Ta chwila, ten moment, to po grecku jest kairos, bo jeszcze jest chronos. Chronos to jest chronologia, to jest to słowo, czyli coś, zdarzenia po sobie następujące. Natomiast dla Greków kairos to jest czas właściwy, ten moment. I, i w Ewangelii jest użyte to słowo, kairos. To jest ten moment, kiedy Bóg jest i może wypełnić całą twoją chwilę życia. Ale w jaki sposób? Zmieniając twoje myślenie. Ty wiesz, że twoje myślenie jest głupie. I wiesz, że jakbyś już dawno dał się wychować przez Pana Boga, już od lat dziecięcych, to byś wiele problemów sobie i swoim bliskim oszczędził. Ale co to jest w człowieku, że wie, że robi źle, a robi źle? Że się nie odwróci od tego. Tylko właśnie się odwróci od woli Bożej i będzie przed nią uciekał. I nawet siły na tym straci i pieniądze, żeby uciec przed wolą Bożą, jak Jonasz. I ryba go połknie, i go nadtrawi, i, i marynarze przy nim utoną, nie? A on się nie nawróci. Czas się wypełnił, mówi Jezus do tych, którzy go słuchali, i bliskie jest Królestwo Boże. Jest już. Niebo jest już. Tylko żeby się wpuścił do siebie. Nie? I dalej ten, że Jonasz, czego dzisiaj nie ma w tym czytaniu, bo właśnie jest tak kawał okrojony, gdy doszedł już w końcu po tym drugim nawoływaniu Boga do Niniwy, głosił, Bóg mu kazał upomnieć Niniwę. A on wszedł do tego miasta jakiś, nie wiem, sfrustrowany, nie lubiący ludzi chyba tak naprawdę. Prorok, który nie kocha ludzi, a głosi Słowo Boże. I to jeszcze jakie przekręca, bo wchodzi wkurzony do tego miasta i mówi, jeszcze czterdzieści dni wszyscy zginiecie, jeśli się nie nawrócicie. A Jahwe nic takiego mu nie mówił. Jahwe mu powiedział grzecznie, idź i ich upomnij. A ten wszystkim grozi. Sam nie ma kontaktu z Bogiem, sam jest wewnętrznie pusty. W tym sensie, że to, co Jezus mówi, że czas się wypełnił obecnością samego Boga, czyli że ty możesz być wypełniony miłością, obecnością Boga, nie? A, a Jonasz jest zupełnie pusty, bo było tyle okazji, żeby Boga wpuścił do swojego życia, a on i zewnętrznie, i wewnętrznie robi wszystko, żeby Bóg do niego nie przemówił. Nie chce usłyszeć Boga. Nie chce wiedzieć, co chce Bóg mu zaproponować, bo się boi tego, że będzie musiał to zrealizować. Miałeś takie sytuacje w życiu? Że byłeś święcie przekonany, czego Bóg od ciebie chce Domyślałeś się, czego on będzie od ciebie chciał i robiłeś wszystko, żeby to zagłuszyć i nie dopuścić go do głosu sumienia. Katechizm mówi, że sumienie jest tym sanktuarium w człowieku, w którym Bóg spotyka się z człowiekiem. Sumienie jest tym sanktuarium. Ile razy zagłuszyłeś głos sumienia? A wiesz, co w konsekwencji wynika z takiej kultury życia, gdzie się zagłusza głos sumienia? Demoralizacja i deprawacja. Raz ukradłem, sumienie wypowiada. Dwa razy ukradłem też. Jak już dziesięć razy ukradłem, to już słabiej. A jak kradnę kilka lat i ktoś mnie zapyta, dlaczego kradniesz? Ja kradnę? Wszyscy kradną. Już nie ma zła we mnie, zło jest na zewnątrz. I co muszę zrobić? Nawrócić cały świat dookoła siebie, bo on jest taki zły, a ja sam jestem w porządku. I to jest czyste diabelstwo. Wszystkich ponawracać, całą Niniwę rozległą na trzy dni drogi, a samemu pozostać pustym, bez Boga, niewypełnionym Jego obecnością. I w tym wszystkim nazywać się prorokiem. I tym prorokiem, czyli mężem Bożym, wiesz, kto może być? Ja jako ksiądz. Bez problemu to może działać. Mogę głosić Słowo Boże i nie mieć z nim nic wspólnego. To może być ty jako ojciec rodziny. Nakazywać i nawracać, to każdy potrafi. Odejdź od komputera. No ale co masz do zaproponowania swojemu dziecku, jak go wygonisz od komputera? Proroku. Nawracać to każdy potrafi, ale nawrócić się i swoje myśli do Boga to jest odwaga i to jest w konsekwencji świętość. I właśnie <clears throat> po to nam, kochani, jest potrzebny po prostu Kościół, bo w Kościele jest obecny Bóg i Jego łaska, która nam pomoże wyjść z samego siebie, przekroczyć te swoje słabości i pokusy. Pozwólcie na dwa krótkie przykłady jeszcze. Swojego czasu, rok, rok czasu posługiwałem w łódzkiej Caritas w hospicjum przy umierających na raka. I takie doświadczenie z, mam z tamtego czasu, gdy człowiek kilka tygodni albo miesięcy, no hospicjum domowe, czyli ci, te, ci pacjenci wypisani ze szpitala z onkologii i, opie- i no, żyjący pod opieką swoich bliskich, a lekarze, pielęgniarki dojeżdżają do domu, ale cały dzień w domu, od rana do wieczora, może noce nieprzespane, w dzień boli i tak dalej, ale telewizji nawet się patrzeć nie chce, bo to no, na co tam patrzeć. Więc się dzień za dniem, tydzień po tygodniu leży samemu, może rodzina pracuje też cały dzień, nie ma do kogo się odezwać i wiecie, i wejdzie ksiądz.
Yy, albo w pierwsze piątki miesiąca, jak jeździmy z księdzem Grzegorzem. No dla nas to jest kilkudziesięciu chorych do odwiedzenia, więc wchodzę, wychodzę, wchodzę, wychodzę. Natomiast chory leży i czeka. I ja zrobię jakiś gest ręką, nie tak przymrużę oczy, nie w tym momencie i chory to zobaczy. I chory na następny miesiąc pozostaje z tym. I sobie to rozważa. Dlaczego ksiądz w tym momencie zmrużył oczy, kiedy to powiedziałam na przykład, nie? I rozważa, rozważa, rozważa i dochodzi do takich wniosków, że strach powiedzieć czasem. I drugi przykład podobny troszkę, gdzieś tam za górami, za lasami, w pewnej parafii przebiegała kolenda duszpasterska i, i ksiądz szedł całą długą ulicę na wiejskiej parafii, także, że z daleka, z drugiego końca tej ulicy ludzie już tam też wyszli i widzieli, że ten ksiądz w białej komrze z daleka go widzieli, że idzie. I on tak szedł od, od dziewiątej rano, dziesiąta, jedenasta, aż tak szedł do szesnastej. Cały dzień. No ale u każdego usiąść chwilę, zapytać czasami poważniejsze sprawy. Tu, tutaj wdowa, tutaj choroba, tutaj kredyty i tak dalej, z kimś tam zamienić jakieś... Więc to się wszystko rozciąga w czasie kilku godzin. I wiecie, jedna kobieta tak się zbulwersowała, bo zawsze od lat ksiądz zaczynał od tamtej strony kolendę, a w tym roku zaczął od tej i ona tak stała i patrzyła na tego księdza, który tam z oddali się zbliża do niej i ona tak się sama nakręcała, tak się sama zaczęła tym denerwować, że zaczął od tamtej, a nie od tej i że ona cały dzień musi czekać, że jeszcze ludzie, którzy też czasem wychodzili, też zaczęła ich nakręcać i tak się wszyscy nakręcili, że jak ksiądz doszedł, pomimo zmęczenia, próbował być uśmiechnięty i trochę radości do domu wprowadzić, to ci ludzie go przyjęli w sposób wrogi. Cały dzień czekali na kapłana, widzieli, że idzie i przyjęli go w sposób wrogi. Przez to, że jedna kobieta się sama nakręcała i nie potrafiła przestać i innych w to piekło wciągnęła. I to jest, to jest cały czas ten sam prorok Jonasz, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, czy ksiądz, czy matka, czy ojciec. Jesteśmy przeznaczeni do tego, żeby samemu czujnie strzec swoich myśli, żeby realizować to, co Jezus mówi w Ewangelii, czyli co? Błogosławcie. Błogosławcie, a nie przeklinajcie, nie złorzeczcie.
A jak ktoś się nie potrafi opamiętać, nie prosi Boga o łaskę, bo to wszystko zależy od tego, co ja chcę w życiu. Czy przede mną, czy moim ideałem rzeczywiście jest realizować Ewangelię Jezusa Chrystusa? Czy ja w to wierzę? I takim pytaniem chciałbym was zostawić, kochani. Czy ja wierzę w to, że Ewangelia Jezusa Chrystusa, dobra nowina o zbawieniu, jest projektem na moje życie? Czy ja wierzę w to, że, że Ewangelia jest projektem na życie dorosłego człowieka? Czy uważam chrześcijaństwo i Kościół tylko za właśnie jakiś folklor, za jakąś recytację zaprzeszłych tekstów i skostniałych form modlitewnych? Czy ja rzeczywiście przemawiam z głębi swojego serca i przyzywam Bożej obecności do mojego życia? Czy ja chcę, żeby On prostował moje myśli? Czy ja zabiegam o to, aby dał mi opamiętanie w takich sytuacjach? Czy ja nakręcam sam się i jeszcze innych włączam w to, kiedy mój okręt tonie? Amen.